Siemano, jesteśmy w Antigua. Dojechaliśmy z Salwadoru do Gwatemali spokojnie, nawet odprawa paszportowa była chyba jedną z najszybszych, jakie tutaj przechodziliśmy i nic nie trzeba było płacić na granicy, to aż się zdziwiłem. I z Guatemala City przyjechaliśmy tutaj Uberem, taki luksus. Kosztowało to nas chyba 120 zł, czyli w sumie nie tak dużo. W porównaniu do autobusu. Koniec baterii, w każdym razie za taksi zapłaciliśmy nie tak dużo. I już jesteśmy o godzinie pierwsza, no po pierwszej chwili w Antigua. Dzisiaj tutaj zostajemy na noc, a jutro mamy bardzo wielkie plany, ale to jeszcze zobaczycie, co będziemy robili jutro. Także dzisiaj sobie pozwiedzamy to miasto, jedno ze starszych tutaj w ogóle w Ameryce Środkowej. Póki co idziemy sobie w stronę centrum. Jest to takie miasto, widać, że stare, ale bardzo zadbane, dużo turystów, czyściutko, aż niepodobne do tego, co widzieliśmy wcześniej. Ale w sumie jak byliśmy w Guatemala City, to również bardzo nowoczesne centrum, czyściutkie, no jakbyście byli w jakiejś europejskiej stolicy, no nie do poznania. Także zaskoczyła póki co ta Gwatemala. Zobaczymy, jak będzie dalej.
Ale tu jest fajnie. Dużo turystów, dużo białasów. Czujemy się tak swojsko, ale jesteśmy naprawdę bardzo zaskoczeni jak na razie Gwatemalą. Super. Robimy coś najbardziej hardkorowego w naszym życiu. Włazimy na prawie 4000 wulkan i będziemy tam spać. Trochę się boimy, bo nie każda osoba to kończy, a my jesteśmy, jak wszyscy wiecie, cieniasami górskimi, zwłaszcza ja. No, więc się trochę boimy, ale chcielibyśmy to zrobić, bo widoki na górze są spektakularne. Wschód i zachód słońca i będziemy patrzeć na inny wulkan, który cały czas wysypuje z siebie lawę. Więc fajnie, jakby nam się udało, ale zobaczymy, jak nam nasze organizmy pozwolą. To tyle.
A wulkan jest o, tam za mną.
Z tej perspektywy nie wygląda jakoś tak na super wielki, no ale 4000 jednak robi wrażenie. Podejścia nie ma za dużo, bo jesteśmy teraz na 2,5 tysiąca metrów prawie. Także mamy do przejścia tylko 1500, no ale jednak ta wysokość i nasza słaba forma to różnie z tym może być. Zobaczymy. Jest ciężko.
Ale podobno pierwszy etap najgorszy, później będzie płasko i przez las. Na razie jest gorąco, bardzo pod górę. Jest nierówny teren, są takie kamyczki i nam noga co chwilę ujeżdża, więc jest lekki hardcore.
Jestem tragarzem. Mam bardzo ciężki plecak. W ogóle się nie idzie fajnie.
Co mogę powiedzieć? Jest ciężko, bardzo ciężko. Nie wiem, czy mamy już połowę. Uważaj, osa. Pewnie nie mamy. Jest gorąco. Najgorsze chyba jest to, że nie idzie się po takim zwartym podłożu, tylko musimy iść po takich kamyczkach, które się osuwają. Jak czasem jest bardzo stromo, źle postawimy nogę, to można się przewrócić, więc trzeba na to bardzo uważać.
Powiedziałbym coś, ale ledwo siedzę. Nawet pić nie mogę.
Teraz zjemy sobie obiad, który oni nam dali, ale który ten dzielny człowiek musiał wnieść i dla siebie, i dla mnie. Więc zaraz zjemy obiad i idziemy dalej. Nie wiem ile, nie wiem jak długo, ale na razie nas to nie interesuje.
Dotarliśmy do miejsca, gdzie będzie tylko góra-dół. Koniec wspinania się. Ale ledwo żyję. Znowu Karolina mnie załatwiła. Wszystko jej wina.
Dlaczego?
Bo muszę nieść twoje rzeczy. I mam bardzo ciężki plecak. Na Pico było to samo.
Ale to tak nie cygań, bo ja ci mówiłam, że wypożyczymy dwa plecaki, ja sobie będę to sama niosła. No.
Ale już jesteśmy prawie.
Yeah, I know, and it's on fire. So I was like, I don't know if we should take photos or not.
Yeah, yesterday we're at the brewery.
Doszliśmy, ale to było strasznie trudne. Nie wiem, czy bym to powtórzyła. Ostatni etap był tak strasznie trudny, był bardzo stromy i no <coughs> i nam się osypywała spod nóg ziemia, te kamyczki wulkaniczne i to było straszne. No wydawało nam się, jakbyśmy w miejscu szli. Teraz jesteśmy tu na ile my jesteśmy? Na 3...
300 z kawałkiem, albo 3400.
Jesteśmy na prawie 3400 metrów nad poziomem morza. No tu Burbulowi trochę chyba choroba wysokościowa.
Ledwo żyję. Bez ściemy tak trudnego czegoś jeszcze nie robiłem. Muszę teraz po prostu leżeć i odpocząć, zero sił.
No mam nadzieję, że będzie żył. Zostaję tu z nim. Reszta ekipy, nie wiem czy wszyscy, ale chyba sporo osób idą jeszcze tam na ten kolejny wulkan, żeby tam zobaczyć zachód słońca, żeby taką świeżą, tryskającą lawę z bliska zobaczyć. Ale my stwierdziliśmy, że odpuszczamy, bo to jest 2 godziny w jedną stronę, 2 godziny w drugą stronę, a my po prostu nie mamy na to siły. Zwłaszcza, że jeszcze jutro na wschód słońca musimy się prawie na 4000 metrów wspiąć po też takim trudnym podłożu, po ciemku. Półtorej godziny w jedną stronę i czeka nas ciężkie zejście, bo tu naprawdę się ciężko chodzi przez to, że to podłoże jest niestabilne i no i tak, jak na nasze możliwości, to przebiliśmy nasze możliwości, tak się mówi? Przebiliśmy nasze możliwości, a nie ma co szarżować, bo jeszcze trochę nam tutaj czasu zostało, a nie chcemy zachorować. No to tyle. Nie polecam.
Jesteśmy wykończeni i odpoczywamy cały czas. Widoki są super, ale zniszczyła nas ta droga po prostu. Także chillujemy przy ognisku i odpuszczamy dzisiaj dodatkowe aktywności, tak żeby się zregenerować i jutro być w stanie wejść na samą górę, na sam szczyt, na wschód słońca. Przerosło nas to trochę, nie spodziewaliśmy się, że będzie tak ciężko, ale dajemy jakoś radę.
Coś nagrywać w takim stanie jest bardzo źle. Bardzo.
Podsumowanie Acatenango?
Podsumowanie. Cieszę się, że tam byliśmy, cieszę się, że rano wstaliśmy i poszliśmy, bo i tak byśmy nie spali. Nie wiem, czy drugi raz bym to zrobiła. Nigdy nie byłam tak zmęczona, jak teraz jestem zmęczona i to naprawdę kosztowało nas dużo siły. A ty? Co myślisz?
Zadowolony, że to zrobiliśmy, ale drugi raz już bym tego nie zrobił.
No, to jesteśmy zgodni. Teraz musimy się zregenerować. Mamy tydzień? Nie, dzisiaj jest co, sobota?
Nie wiem.
Sobota. No to już za tydzień będziemy w Polsce. To mamy tydzień, żeby się <coughs> zregenerować na tym wyjeździe.
Schodzimy z tej góry. Miejmy nadzieję, że będzie tylko lepiej. Bo moja forma to jest 0 na 10. W sumie to na minusie, ale już nie będę tak gadał. Ale no naprawdę było ciężko i jestem zadowolony, że się nam udało. Ale będę bardziej zadowolony, jak już będę na dole.
Chciałam powiedzieć, że jesteśmy już w Panajachel, jednym z iluś tam miasteczek położonych nad jeziorem Atitlan. Dotarliśmy tutaj w wielkim cierpieniu. Jak zeszliśmy z wulkanu, brudni, jakbyśmy pracowali na kopalni i grzebali paznokciami w ścianie. Głodni, wyczerpani. Kierowca nie pozwolił nam włączyć klimy. Nie wiem z jakiego powodu, bo nie zrozumiałam, ale nie pozwolił włączyć klimy, kazał nam otworzyć okna. To było straszne. Jeszcze ta trasa była taka bardzo kręta, uważaj. Ale cieszymy się, że już jesteśmy na miejscu. Mamy pokój w saunie, nie pokój z sauną, tylko pokój w saunie. Bo jak wyszliśmy z niego na dwór, to się okazało, że jest zimno, a w pokoju jest tak strasznie gorąco.
Przyszliśmy sobie nad jeziorko, na przystań i płyniemy sobie na jakieś kolejne miasteczko. I zaraz zobaczymy, ile to zajmie, ile będzie kosztowało. Podobno 50 kecali ma to kosztować w dwie strony, ale zobaczymy. Idziemy właśnie na łódeczkę i może się uda popłynąć.
Która łódka gdzie płynie?
Sir, where
Karolina?
you going?
San Pedro? ¿Cuánto cuesta para
30 inch. San Pedro, one way, both ways 50. Buy your ticket in San
To kupujemy od razu dwie, co?
No tak.
To...
What? Okay, when you stay in San Pedro, buy your ticket in San Pedro.
Przypłynęliśmy do San Pedro łódką, bo to w sumie jedyny sensowny sposób komunikacji wokół jeziora Atitlan. Zajęło nam to godzinę i tak naprawdę mamy chyba ze 2 godziny, żeby tu pochodzić, pozwiedzać i musimy wracać. Także zobaczymy, co nam się tu uda zobaczyć w tej wiosce.
Ale ja chcę powiedzieć, że była śmieszna sytuacja, bo zatrzymaliśmy się na jeziorze, nie wiedzieliśmy, o co chodzi, ale staliśmy, przypłynęła druga łódka, to tak wyglądało, jakbyśmy się mieli zderzyć, ale ona przypłynęła i tak delikatnie się oparła na nasz brzeg i trzy osoby przeskoczyły z naszej łódki na tamtą łódkę i to naprawdę było takie śmieszne, taka przesiadka na środku jeziora.
Tutaj panie piorą w rzece ubrania. W rzece. W jeziorze.
Buenos dias. Co ja mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć, że za ten nocleg płaciliśmy $40 i on nie jest wcale taki fajny. Patrzcie, tu jest taki straszny syf, czarny na ścianie. Najgorsze jest to, że woda, to już nie pierwszy raz się tak zdarza, jak jest coś takiego, że woda z umywalki leci tak, no i weź tu się człowieku umyj. Oni tutaj lubią takie prysznice z takim podgrzewaczem na górze, no patrzcie, jak to wszystko wygląda, tak. I ten podgrzewacze do tej pory działały, a tutaj nawet jak się go odkręci na maksa, to i tak leci zimna woda, więc no ja się na przykład wczoraj nie myłam, bo woda była lodowata, a tu było wszędzie zimno. Na jednym noclegu to było w Salwadorze, stało nam się tak, że coś tam było nie tak podłączone z tym podgrzewaczem, ja odkręciłam wodę, zrobiło się taki BUM! Woda poleciała po ścianie i nie było już wody. To tyle. Idź już, bo muszę się szykować.
To tyle. Tak, dziękujemy za uwagę.